Kochani, zrobimy sobie teraz przekaz dla wagi. Jak będzie wyglądać wasze życie za pół roku. Czekacie na jakieś spełnienie marzeń i chcecie postawić na swoim. Tak mi tu mignęło. Dla wagi. Za pół roku. Co się będzie działo i jak będzie wyglądać wasza sytuacja. O! No kochani, tak naprawdę pierwsze, co ja tutaj widzę, to dwójkę, mamy tutaj kartę kochanków i przy tym strasznie głęboko jesteście poranieni. Jakbyście mieli tak naprawdę wejść w jakiś romans, co spowoduje tak naprawdę u was no, taki stan, że będziecie mieć wszystkiego tak naprawdę dosyć. Ta dziesiątka mieczy mówi o tym, że mamy kompletnie wszystkiego dosyć. To jest taki stan takiego poranienia, może nie złamanego serca, ale i psychicznie, i fizycznie. Jakby za dużo was kosztowała ta miłość tak naprawdę. I mamy przy tym kartę pójścia w coś nowe, w coś nowego tak naprawdę. Tak jakbyście troszeczkę mieli uciec w pracę od tego wszystkiego. Jest na pewno coś, czego nie widzicie za te pół roku. No, karty są takie ciekawe. Bym powiedziała, że kurczę, no za te pół roku na pewno będziecie się w życiu kierować swoją intuicją. Być może będą tam jakieś dokumenty podpisywane, umowy, coś w tym stylu. Będziecie się kierowali taką swoją mądrością życiową. Znaczy się, myślę, że będziecie chcieli się tą mądrością kierować, ale przy tym jest karta księżyca i tak jakby jest to jakaś taka tajemnica, coś, o czym nie wiecie tak naprawdę. A być może będzie tak, że to wy będziecie skrywać jakąś tajemnicę, coś ukryjecie przed światem, będziecie mieli, bo to są w tym księżycu są spotkania tak naprawdę po zmroku, tak? Być może, ja tutaj widzę, tak jakby czuję w ogóle w tym momencie, że ten księżyc jest kontynuacją tamtych kart i być może tak naprawdę powrócicie do jakiegoś spotkania. Jeżeli chodzi o tą kartę kochanków, która jest u góry, to ja mam takie odczucie, że będziecie się jeszcze być może z tą osobą spotykać gdzieś tam po zmroku, że tak powiem. I bardzo możliwe, że to jest w ogóle osoba, z którą byliście kiedyś w związku, tak? I arcykapłanka mówi nam też właśnie o takiej tajemnicy. Ona mówi nam, że kierujemy się intuicją i tak generalnie kierujemy się też sercem i swoim doświadczeniem życiowym, ale przy tym arcykapłanka mówi też o tej tajemnicy, więc tajemnicą u Was być może będzie to, że spotykacie się z tą osobą w ukryciu przed całym światem, tak? I bardzo możliwe, że będziecie musieli podjąć decyzję konkretną, bo tutaj mamy decyzję.
Tylko i wyłącznie przy tej tajemnicy i będziecie musieli coś wybrać, tak? Bardzo możliwe, że powiecie tej osobie bardzo konkretnie, co na ten temat myślicie, bo już dłużej nie zniesiecie w ogóle tej sytuacji, bo tutaj jest kobieta, pokazuje mi się kobieta, kurczę, z takim ciętym jęzorem, tak? I przez to tak naprawdę, przez tą kobietę, nie wiem, czy to jesteście wy, czy to ta kobieta pojawi się w życiu, ale to jest taka kobieta agresywna, która mówi konkretnie, co ona myśli i przy tej kobiecie mamy, że no jakby chcieliśmy w ogóle nowego początku bardzo intensywnie chcieliśmy tego początku, ale my tego początku nie mamy. I ten głupiec jest odwrócony do góry nogami, więc tu nie będzie całkowicie nowego początku. I będziecie o to bardzo walczyć tak naprawdę jeszcze, bo tutaj mamy pokazaną walkę i jest ta walka na zasadzie takiej walki za wszelką cenę, że ja muszę wygrać, że ja muszę zwyciężyć, że ja muszę pójść z tym do przodu w ogóle. I to jest przy karcie 10 kielichów takiej pozornej rodziny, tak? Ale te 10 kieliszków też mówi tak naprawdę o takim domu, który jest nic nie wart, bo on z wierzchu wygląda, że w nim wszystko jest dobrze, a prawda jest taka, że tam bardzo wielu rzeczy brakuje, tak? To jest taki dom tylko i wyłącznie na pokaz. I wy być może będziecie walczyli przy tym domu o jakąś swoją nową drogę życia, o ile nie odetniecie się tutaj, po prostu to wy nie odetniecie się w tej Królowej Mieczy i nie zdecydujecie o tym, że sorry, ale niestety nowego początku między nami nie będzie, tak? Zobaczmy w takim razie, czego dotyczy ten księżyc. No jest tutaj jakiś agresywny mężczyzna, który bardzo możliwe, że będzie miał no, coś konkretnego do powiedzenia i to jest ten rycerz mieczy, to on taki agresywny jest w ogóle i taki w 3 sekundy się zapala, tak? To już wiemy i on tak naprawdę jest, to jest mężczyzna w ogóle, taka dosyć młoda energia, ale bardzo nerwowa i ta energia, być może ten człowiek będzie walczył o te spotkania, tak, z wami w tajemnicy, bo nie będzie po prostu w stanie się jakby no, tak odizolować całkowicie od was. I ta tajemnica tak naprawdę dotyczy tego, że wy chcielibyście w tym wszystkim złapać równowagę, tak? Jakąś, żeby ten stan w końcu się na tyle poprawił, żebyście mogli jakby, nie wiem, zebrać myśli chociażby do kupy i żeby to wszystko się tak ustabilizowało. No zobaczmy tą dwójkę buław w takim razie i tutaj będzie ta dwójka buław, to jest, będzie na takiej zasadzie, że będziecie musieli podjąć decyzję, ponieważ tutaj jest dużo takiego żonglowania pieniędzmi. I cała ta sytuacja związana z tym mężczyzną, to tak jakby na tej zasadzie to wygląda, że wy z powodu tego mężczyzny ciągle musicie żonglować tymi pieniędzmi, tak? Że wy ciągle coś nie jest z tymi finansami u was do końca tak jak trzeba, dlatego że jest ten człowiek generalnie chwilę wcześniej, dosłownie widać go w kartach. I to powoduje tak naprawdę, że wy nie możecie też odzyskać równowagi finansowej. I czemu mamy tą królową mieczy i kim jest ta kobieta? I tutaj jest, przy tej królowej mieczy jest paź kielichów, czyli to jest taka młoda, nowa tak naprawdę energia miłosna. Ktoś jakby miał wam składać jakieś propozycje tak naprawdę miłosne, albo kręcić się wokół was, albo zaglądać wam w oczy i patrzeć na wasze reakcje, czy wy jesteście zainteresowane.
No i ta królowa mieczy tak jakby chyba przepędzi tego pazia kielichów. Z tego wygląda, bo być może ten paź kielichów wyjdzie z tą inicjatywą do Was, to jest generalnie zaproszenie na spotkanie, na kawę i tak dalej, a Wy tutaj jakby być może, jeżeli tą królową kielichów Wy jesteście, to przepędzicie na pewno tego człowieka. I dlaczego nie mamy tego nowego początku? Dlatego, że Wy zamkniecie w ogóle kompletnie ten rozdział, który był wcześniej. I czego ten rozdział dotyczył tak naprawdę? I tego, że były jakieś konkretne, jakby może nie konkretne plany, ale tego, że dzięki temu mężczyźnie wcześniej, tym tajemnicom i tak dalej, bardzo dużo się działo w waszym życiu. Tam po prostu energia aż iskrzyła, wszystko się działo bardzo szybko. I to powodowało, że żyliście, że tak powiem, nawet w takim napięciu. I tutaj jest śmierć, która tak naprawdę wyczyści wszystko, co było tak naprawdę do tej pory. Mamy tego rycerza buław i on po prostu, no wcześniej nam się tutaj no, pojawia jako ten rycerz mieczy, ten paź kielichów. Tutaj tej energii dużo jest w ogóle wydarzeń takich tak naprawdę za te pół roku, co się miałoby zadziać, ale wy tutaj konkretnie zdecydujecie i zamkniecie ten rozdział i naprawdę to wydaje mi się, że to wy zamkniecie ten rozdział i wyczyścicie w ogóle to wszystko, co było wcześniej, tak? Dlaczego ja tu jeszcze jakąś widzę walkę o dom, o takie różne rzeczy? Bo wy chcecie spełniać swoje marzenia, tak? I wy te marzenia tak naprawdę w tej karcie 9 denarów raczej spełnicie, tak? Wy macie ten plan, wy macie to w głowie, że wy chcecie spełnić te marzenia. Dlatego będziecie walczyć o te marzenia i te marzenia związane są z domem, tak? Z domem i z ciepłem domowego ogniska i w ogóle tak widzę, jakbyście wy bardzo lubili, żeby przez ten dom przetaczali się ludzie, żeby w tym domu było wesoło, tak? Ta dziesiątka kielichów mówi o tym, że tam po prostu w tej dziesiątce kielichów jest ten płomień, to ognisko, pies z kotem leży razem, tak? I wy macie wizję taką tak naprawdę tych swoich własnych marzeń. I czy może, zobaczmy, czy to się w ogóle wszystko uda. Na razie w tej chwili, jeżeli mówimy o tym, co się zadzieje za pół roku, to będzie jeszcze u Was w sferze marzeń, tak naprawdę. Wy będziecie mieć takie marzenia, ale zobaczmy, czy te marzenia mają szansę się zrealizować. Oczywiście, że mają szansę, tylko wy musicie zmienić swój tok myślenia. Na zasadzie, ta karta w ogóle wychodzi bardzo często ostatnio wszystkim i tu jest, w tej karcie jest coś takiego, że ty już nie wierzysz, że te wszystkie twoje poprzednie doświadczenia powodują, że ty już nie wierzysz, tak? Że ten dom i to ciepło ogniska domowego, że ten płomień tam w ogóle będzie i że to ognisko będzie, ten kominek będzie płonął. Ty w to nie wierzysz, tak? Ale to tylko nie wierzysz dlatego, że masz takie doświadczenia. I tutaj te marzenia są bardzo ważne do zrealizowania u ciebie, ponieważ naprawdę Ty te marzenia zrealizujesz, tylko na dzień dzisiejszy to jest w sferze tylko marzeń, pustych na razie takiego pustego wyobrażenia, ponieważ musisz zmienić swój tok myślenia, tak? Musisz zacząć wierzyć w to, bo ty to sobie wyobrażasz, ale tak jakby do końca w to nie wierzysz, że tak może być, że spotkasz kogoś, <clears throat> że ktoś cię doceni, że będziesz dla kogoś ważny czy ważna, tak? I najważniejsza jest w tej dziewiątce była ta zmiana twojego po prostu toku myślenia. Ja wiem, że to jest w ogóle bardzo trudne, tak? Żeby tak przeskoczyć i przez te doświadczenia zamknąć oczy i powiedzieć, że ja już tego nie pamiętam, tak? Wyczyścić, zresetować się nie da tak szybko. No ale na pewno można by było pracować nad tym, tak? Czy nad sobą. No i zobaczmy teraz, jaka w takim razie jest w ogóle rada. Bo tutaj ten człowiek, kurczę, ta agresja i te spotkania, to tak słabo to wygląda, tak? I rada jest bardzo dobra, dlatego że rada mówi o tym, żebyście przede wszystkim odpoczęli, tak? Musicie przede wszystkim odpocząć, przestać brać na swoje barki zbyt wiele właśnie różnych doznań przede wszystkim, żebyście dbali o to, co macie, ponieważ tu wychodzi na to, że wy macie dużo tak naprawdę, że wy macie ten dom, bo tutaj jest w ogóle pokazana dziesiątka denarów i to jest takie szczęście, jeżeli chodzi o finanse, jeżeli o rodzinę i tak dalej. I żebyście odpoczęli sobie i wtedy najprawdopodobniej przychodzi ta karta świata, tak? I ta rada jest taka, że ten świat przyjdzie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zadbacie o to, co macie, zadbacie o swoje zdrowie, wtedy jakby ten świat się otworzy, tak? I te możliwości, bo świat w ogóle to on mówi nam o takich możliwościach, że my mamy tak naprawdę przed sobą możliwości, tylko że my wiemy, że je mamy, tak? Ale my nie zawsze idziemy w kierunku tych możliwości, bo strasznie dużo rzeczy i wydarzeń tutaj rozprasza nas tak naprawdę dookoła. Więc odpocznijcie, zbierzcie swoje myśli do kupy, bo wtedy naprawdę czeka na was ten świat. A ten świat też często ostatnio wszystkim wychodzi, tak jakbyśmy my cały czas wszyscy marzyli o tym lepszym świecie, o tym lepszych doznaniach, o tym, że może coś, że coś czeka najprawdopodobniej gdzieś tam za drzwiami na nas, tak? Także wszystkiego dobrego, kochani, do usłyszenia.